Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Witamy serdecznie wszystkich Państwa w kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Porozmawiajmy o wierze. Chcemy dzisiaj zatrzymać się przy czytaniach z 21 Niedzieli Zwykłej. Myślę, że takim uderzającym fragmentem to słowo Jezusa, który odpowiada na pytanie: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? Myślę, że to jest pytanie, które mógłby zadać każdy z nas. Panie, czy wejdę do nieba? To jest właściwie najważniejsze pytanie dla każdego człowieka, każdego wierzącego. Co zrobić, aby wejść do nieba? I Jezus mówi: usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie zdołają. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojąc na dworze zaczniecie kołatać do drzwi i wołać: Panie, otwórz nam. Lecz On wam odpowie: nie wiem, skąd jesteście. Wrócimy jeszcze do tego fragmentu, bo również święty Paweł nawiązuje właśnie do tego naszego przygotowania. Święty Paweł w drugim czytaniu mówi, że Pan Bóg karci tego, kogo kocha, tego, kogo doświadcza. Musimy się też zastanowić, po co jest to karcenie, po co jest to doświadczenie. Okazuje się, że jest ono potrzebne w naszej drodze do nieba. I na ten temat będą dziś rozmawiać
Anna Harmata.
Ksiądz Daniel Plewka.
i Roman Harmata. Myślę, że od tego właśnie fragmentu, dlaczego Pan Bóg nas doświadcza, możemy zacząć. Dlaczego On nas wypróbowuje. Myślę, że tutaj trzeba by się wrócić aż do Księgi Rodzaju, prawda? Kiedy to człowiek próbował być jak Bóg. Próbował zagarnąć atrybut boskości poprzez dostanie się do drzewa życia, bo jak wiemy, zgrzeszył i ta konsekwencja po grzechu pierworodnym, którą często nazywamy pożądliwością albo skłonnością do zła, powoduje w nas, że jest w nas ten element, który musi być oczyszczony raz po raz. Z tym samym grzechem najczęściej idziemy do spowiedzi, a więc jest w nas coś, co potrzebuje oczyszczenia. I tutaj Pan Bóg karci tego, kogo doświadcza, czyli tego, którego chce oczyścić. W liście do Efezjan pamiętamy taki fragment. Święty Paweł mówi, że Pan Bóg wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. A więc, żeby wejść do nieskalaności, trzeba się oczyścić. Święty Piotr podpowie później, prawda, że jak złoto w tyglu Pan Bóg doświadcza tych, których miłuje. Spróbujmy popatrzeć na te teksty.
To drugie czytanie z listu do Hebrajczyków przypomina nam drogę do Królestwa Bożego, że ona nie jest łatwa. I autor mówi o karceniu, właśnie o tych próbach, które Pan dopuszcza w naszym życiu. I to nie są kary w tym ludzkim znaczeniu, ale jest to wychowanie, jakie daje nam kochający Ojciec. Każdy z nas przechodzi przez trudne doświadczenia. Nieraz doświadczamy choroby, straty kogoś bliskiego, może doświadczamy niezrozumienia czy kryzysu. Wtedy rodzi się w nas pokusa, aby pytać, dlaczego ja, Boże? I to dzisiejsze słowo odpowiada, bo Cię kocham i chcę, byś dojrzał do pełni życia. I to jest jak sportowiec, który nieraz potrzebuje treningu, by osiągnąć jakiś cel, tak samo i my potrzebujemy czasem trudów, by oczyścić swoje serce, aby wzmocnić swoją wiarę.
Świetnie, że ksiądz właśnie nawiązał do tego sportowca. Ile wysiłku musi włożyć w swoją formację olimpijczyk, żeby osiągnąć medal. To są lata pracy, lata ćwiczeń. I tutaj Pan Bóg, żeby wyeliminować tego najgorszego wroga, który w nas jest, a nazywamy go pychą, przykłada taki czasem krzyż, który powoduje, że człowiek otrzymuje lekarstwo na pychę, którym jest upokorzenie. Żeby była pokora, to dostaje lekarstwo.
I tak jak ksiądz wspomniał, każdy otrzymuje takiego porcję takiego wychowania, nie karania, tylko właśnie to jest wychowanie. I sytuacje życiowe są dla nas taką drogą, taką formą wychowania. I tak moglibyśmy popatrzeć, jakie doświadczenie mamy. Ktoś ma dzieci, ma problem. Nie ma dzieci, też jest problem. Ktoś ma żonę, ma problem. Nie ma żony, też jest problem. Ktoś choruje, problem. Ktoś umiera, problem. I są takie życiowe sytuacje, powiedzielibyśmy naturalne. Dla jednego to jest problem, a dla drugiego nie. Dla drugiego on widzi w tym błogosławieństwo. Także te sytuacje życiowe każdego z nas w różny sposób dotykają, czy każdy z nas w różny sposób je odbiera, ale poprzez to właśnie Pan Bóg nas wyprostowuje, wychowuje i właśnie w ten sposób prowadzi nas do większej miłości.
Ta końcówka tego listu, popatrzmy, ona jest bardzo optymistyczna, bo słyszymy tutaj, wszelkie karcenie na razie nie wydaje się radosne, no bo boli, ale smutne. Potem jednak przynosi tym, którzy go doświadczyli, błogi plon sprawiedliwości, dlatego wyprostujcie opadłe ręce i osłabłe kolana. Proste ślady czyńcie nogami, aby kto chromy nie zbłądził, ale był raczej uzdrowiony. A więc to karcenie ma głęboki sens. Pan Bóg zrobi nas dzięki temu takimi, jakimi On nas zaprojektował. A więc chce, żebyśmy byli święci, czyli pełni miłości, bo świętość to jest pełnia cnót, prawda? No i żebyśmy byli czyści, a więc żeby nie reagowała w nas ta pożądliwość czy pycha. Jezus również nam pokazuje w Ewangelii, prawda, żeby usiłować wejść przez ciasne drzwi. To też jest pewien wysiłek. To też jest forma takiego biegu, jak ksiądz wspomniał, prawda, o tym sportowcu.
Ewangelia według świętego Łukasza stawia nam dzisiaj jeszcze bardzo konkretne pytanie, które ktoś zadał Jezusowi, czy tylko nieliczni będą zbawieni? I Pan nie podaje żadnych statystyk, ale daje nam konkretną odpowiedź. Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi. Co to dla nas oznacza? To znaczy, że mamy nie zadawalać się bycia w pobliżu Jezusa, ale żyć z Nim naprawdę. Nie wystarczy, że kiedyś słyszeliśmy Jego naukę, czy uczestniczyliśmy we mszy świętej, ale trzeba na co dzień nam wybierać dobro, unikać niesprawiedliwości, kochać Boga i bliźniego czystym sercem, a nie tylko słowem. Jezus przestrzega, że przyjdzie moment, kiedy drzwi się zamkną. I to nie jest straszenie, ale przypomnienie, że życie ma swój kres, a wybory mają konkretne konsekwencje w naszym życiu.
I to słowo, którzy dopuszczają się niesprawiedliwości. To jest takie szczególne słowo, ponieważ słyszymy wcześniej, ludzie zwracają się do Pana Boga i mówią, no przecież jadaliśmy, piliśmy, chodziliśmy na mszę świętą, modliliśmy się, a jednak Pan Jezus zwraca uwagę na tą niesprawiedliwość, która zostaje w sercu. Dlaczego tak jest? Bo jeżeli zgadzamy się na zło, nie chcemy go w jakiś sposób usunąć z naszego serca, dlatego idziemy do spowiedzi, ponieważ rozpoznajemy, co jest złe, co nam przeszkadza. Jeżeli z tym złem się zgodzimy, zrośniemy niemalże, to nie możemy po prostu przebywać przed Panem Bogiem, przed obliczem Boga. Dlatego Pan Jezus mówi o tej konieczności, wcześniej mówiliśmy o tej konieczności oczyszczania, czyli usuwania tego zła z serca.
Mhm. To potwierdza, przepraszam, że wchodzę tu w słowo, to potwierdza również psalm, bo ten właśnie cytat, który tu jest, powiadam wam, odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się niesprawiedliwości. To jest cytat z psalmu. On brzmi dokładnie, którzy w swoim sercu czynicie zło. A więc jeżeli moje serce reaguje złem na zło, albo zdenerwowaniem, niecierpliwością, nieopanowaniem, brakiem łagodności, czyli brakuje mi po prostu cnót, to okazuje się, że nie ma we mnie żadnych owoców Ducha Świętego. Że jeżeli moje serce reaguje złem, to nie jestem gotów na niebo, bo kto jest w niebie? W niebie są tylko ludzie święci i czyści. A więc ci, którzy, tak jak tutaj Pan Bóg mówi, pozwolili się oczyścić w czasie tych prób.
I teraz nawiązując do tego drugiego czytania, dlatego ojciec, który kocha swoje dzieci, karci je, czyli napomina, wychowuje, wskazuje drogę, która jest bez grzechu, bez tej niesprawiedliwości. I na tym polega wychowanie, ponieważ każdy z nas robi błędy, ponieważ wydaje się mu, że ta droga jest dobra, a okazuje się, że nie. Właśnie poprzez te doświadczenia doświadczamy czy bólu, czy smutku, czy lęku i to nam pokazuje, okej, to nie ta droga, trzeba wrócić do Pana Boga i iść za Jego miłością.
Dlatego w naszym życiu jest tak ważne, abyśmy pielęgnowali korzystanie z sakramentu pokuty i pojednania, bo to właśnie tam oczyszczamy nasze serce, naszą duszę. I Pan Bóg chce, abyśmy zmieniali nasze myślenie, abyśmy właśnie chodzili z czystym sercem, abyśmy walczyli z naszymi grzechami, naszymi słabościami, a właśnie tam odzyskujemy naszą siłę.
I popatrzmy, tak jak ksiądz mówi o sakramencie pokuty, prawda? W sakramencie pokuty człowiek musi się upokorzyć. Musi przeprosić najpierw Pana Boga. Musi pójść do spowiedzi, to też jest pewna forma uniżenia, upokorzenia się przed świadkiem, którym jest kapłan, ale jednocześnie musi pójść i przeprosić za to, co ewentualnie nabroił w życiu. A więc to też forma upokorzenia. I to jest to lekarstwo. Bo jeżeli mam za dużo pychy i ona pociągnęła mnie ku grzechowi, to w tym momencie dostaję lekarstwo, którym jest to upokorzenie, które towarzyszy właśnie temu sakramentowi uzdrowienia.
Sakrament spowiedzi jest też momentem uwolnienia, ponieważ poprzez grzech zaciągamy ból, depresję, smutek, I często nie wiemy, skąd się to bierze. A to jest właśnie konsekwencją odejścia od Pana Boga. I dlatego, gdy wracamy do spowiedzi, jest to uwolnienie, wyzwolenie, odzyskanie tej wolności, miłości, radości, którą daje właśnie Pan Bóg. I to jest właśnie błogosławieństwo, to jest ten sakrament miłosierdzia Bożego, gdzie Pan Jezus na nowo nas przygarnia i obdarza nas tym nowym życiem, nową łaską, odnawia w nas tą łaskę, która zawsze nad nami jest, bo zawsze nas Pan Bóg kocha. Jego miłość się nie zmienia.
Na koniec pomódlmy się słowami kolekty. Boże, Ty jednoczysz serca Twoich wiernych w dążeniu do Ciebie. Daj swojemu ludowi miłować to, co nakazujesz i pragnąć tego, co obiecujesz, abyśmy wśród zmienności świata tam wznosili nasze serca, gdzie są prawdziwe radości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen. Bóg zapłać.